Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj wróżba wyboru na ten czas, na te okoliczności, co chce być powiedziane. Wybierz i posłuchaj. Wybieramy. Jeden, dwa. I jedyneczki. O, patrzcie, tutaj są rozstaje dróg, tak? Tutaj są skrzyżowania. Czego to dotyczy? Wyborów, decyzji. Pamiętaj, podejmij je zgodnie ze swoją prawdą, z serca, tak jak czujesz. W razie co się zastanów, nie podejmuj czegoś też jakby pochopnie albo pod wpływem impulsu. Zdecyduj i działaj też dalej. Potem konsekwentnie, jak wybierzesz jakąś ścieżkę, idź nią, ewentualnie coś tam możesz zweryfikować. Pamiętaj też, że pewne za pewne decyzje i wybory bierze się konsekwencje. Czasami e, można też jakby się cofnąć o krok, zmienić też swoje decyzje, to też nie boli. Zawsze masz możliwość wyboru. Pamiętaj, w jakiejkolwiek sytuacji byś nie był, nie była, masz możliwość wyboru, mniejszą czy większą, ale jest jakieś pole manewru. Więc e, z tym Cię zostawiam. Dobrych wyborów życzę, a już na pewno jakichś wyborów. Nie stagnacji, nie bezsilności, nie impasu. Idź, kieruj się, wybieraj i podążaj różnymi ścieżkami. Na tym polega życie. Każdego dnia dokonujemy wyboru. Ważne, żeby te wybory były dla Ciebie, i tego Ci życzę, rozwijające, piękne, mm, pełne błogosławieństw, dobrodziejstw. Ale wiadomo, w życiu jest równie, różnie i musisz też doświadczać innych rzeczy, by nauczyć się mm, pewnych tematów, ale to każdy ma indywidualne, mm, indywidualne energie, więc tutaj się już jakby nie rozwijamy. Ok, i dwójeczka. A dwójeczka ma tutaj, aha. Dobra, powołanie. Jesteś tutaj, w tych okolicznościach, w pewnych określonych, z pewnych też określonych powodów. I tych tutaj na poziomie tego wcielenia i wcześniejszych, również z Twojej karmy. Możliwość tutaj jest swobodnego jakby wyrażania też siebie, przynależności. Tu jest też asymilacja do jakiejś grupy, środowiska, możliwości, czy z środowiska osobistego, takiego prywatnego, czy zawodowego, to już bez względu na to. Pamiętaj, że jednocześnie nie musisz tracić swojej indywidualności. Możesz być sobą, możesz być tak akceptowany. Jeżeli nie jesteś w tym środowisku, no to potrzeba zmiany. Bo tutaj jest wyraźno, wyraźnie zaakcentowane to, Że ta indywidualność jest tutaj ważna. I pamiętaj o tym, że jeżeli zostałeś czy zostałaś włożona w dane okoliczności, czy one stały się, stały się, tak, te okoliczności, sytuacje skutkiem Twoich wyborów, decyzji lub wyborów i decyzji innych, które mają też wpływ, to miej podejście, albo dobrze jest mieć podejście, że to w tej chwili jest dobre dla Ciebie, że macie czegoś nauczyć, że masz coś, e, czegoś dotknąć w sobie lub masz dostrzec coś, co nie widziałeś wcześniej, nie widziałaś wcześniej, gdzie było to być może mm, przez Ciebie właśnie przeoczone i teraz jest istotne. Wszystko jest dla Ciebie. Być może wołają Cię jakieś tematy, mm, których dotąd nie dopuszczałeś, nie dopuszczałaś. Być może coś jest zgodne z, po prostu w tej chwili też z misją, mocną misją Twojej duszy i dobrze jest to mm, zweryfikować, poczuć i pójść za tym, rozwijać to, hmm? Zwrócić na to uwagę. Pięknie, dobrze. Dziękuję pięknie, pozdrawiam wszystkich. Pa, pa.